Z tej strony Koniczynka. I w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, mamy drogę pioniera, ale to było tydzień temu. Dziś mamy, uwaga, uwaga, nowe koniki. I będzie to pierwszy dzień daily. Daily będzie albo do środy, albo do niedzieli. I chciałam was przeprosić, że dzisiaj było bardzo mało filmów. I pewnie jakoś o 18, dopiero 19. Jeśli w ogóle się uda coś wstawić. Ale jakoś w weekend albo piątek postaram wam się więcej wstawić. Więc no, jeśli w ogóle zamówię ten telefon i on dojdzie do weekendu. Jak nie, to będę miała załamkę, bo no dzisiaj jest środa, jak dzisiaj zamówimy, to on pewnie dojdzie w piątek. I mam nadzieję, że dzisiaj zamówimy, bo może nie dojść do poniedziałku. A w poniedziałek jedziemy w górę, więc już raczej by nie doszedł, nie? Ale lecimy sobie na te nowe konie. Ogólnie nie widziałam ich jeszcze, tylko weszłam na chwilę do kromówki na film, żeby zobaczyć, gdzie one są, żeby nie latać po całej wyspie. Więc no, lecimy sobie. Jesteśmy na Scarlett, jak widzicie, na tym pięknym Ichaju. Nie kupimy sobie raczej konika, bo ostatnio wydałam właśnie na Scarlett i zostało mi 200 star coinsów. Znaczy chyba już mi minął jakoś tydzień i mi doładowali już. Jeśli można tak to nazwać. Wioska Jodłowy Gaj. Boże, wystraszyłam się. Bo nie, teraz się nie boję z starcoinsami i szlingami, tylko szlingami, nie? Ja się wystraszyłam, że są same starcoinsy. <laughs> Dobra, są same szlingi. Lecimy. Ja ogólnie wróciłam z półkolonii i dzisiaj cały dzień lat. Ale możliwe, że będę jechać na drugi turnus i tam już mam nadzieję, że będzie cieplej. Gdzie mamy te konie? Okej, tutaj są. Ale chwileczkę. I w piątek jedziemy sobie na rajd nad jezioro. I możliwe, że będzie ognisko, jeśli będzie pogoda. Więc no, zrobię wam z tego vlog.
Okej. Okay. Dobra. Ale nie na tym koniu, bo on mi się mało podoba. To są Mustangi? Co? Dobra, ten też jest taki średni, ale dobra. Ale dobra, budowę mają piękną. Czy kogoś mi on przypomina? Chyba tak, tylko nie wiem kogo. Mustanga? <laughs> No chyba nie. Ale dobra, zobaczmy wielkość. Czy te konie są duże? Nie no, one chyba są małe dość. Mustangi są chyba małe. No to one są troszkę większe. No, odrobinę. <laughs> Trochę duże, ale dobra. W ogóle mają fajne grzyby takie pofalowane. Zostawimy sobie konika. Ej, no spoko, ogólnie nie patrząc na maść. Ogólnie to mega ładna, przepiękna. Tylko maści takie średnio właśnie. Tu jest taki, kiedyś to był mój ulubiony, a teraz na nie nie mogę patrzeć. O, dobra, to jest cudo. To jest cudo. To takie średnie. No takie, no dziwne. I jutro w ogóle chyba na półkoloniach będziemy mieli oklep, bo dzisiaj mieliśmy troszeczkę, ale oczywiście w deszczu. I chyba trwała 3 minuty. Polecam. Ten, no taki ogólnie by było spoko, gdyby nie miał tych takich jabłuszek. Okej, to jest piękne. I ogólnie te spoilery tak oglądałam pół na pół. Więc no. Tu no nawet spoko, nawet spoko. Ale chyba bym go nie kupiła. No chyba, że mogła dużo <laughs> kupić, no to ten o. No i ten taki średni. Gdybym mogła kupić, to chyba bym wybrała tego. Albo tego. Ale chyba ten tego, bo jest taki ciekawy. Ciekawy, albo to. Ej, teraz ten jakiś się spoko wydaje, chyba nawet lepszy od tego. Ten jest taki... Nawet tej grzyby prawie nie widać. Wszystko takie samo. Okej, teraz lecimy właśnie z fryzurkami. Szkoda, że nie można tutaj przybliżyć. A, bo to nie jest taka darmowa. A dobra, bo się jakoś zmieniło. Taką, dobra. Ale ta darmowa jest po prostu piękna. Ta już trochę gorzej, ale jakby ktoś chciał właśnie z niego takiego sportowca zrobić, to polecam.
Jakie cudowne. Dobra, ta fryzura jest to. A na ogonku też jest piękny warkoczyk. Boże, dobra, ja bym kupiła jednak tego z tymi i tymi, nie? Tu mamy taką bez. Nie, ta grzywa jest już rozpuszczona? Nie, to są takie chyba warkoczyki małe. Irokez taki średni. To jest łysa czy koreczki? Łysa chyba. Łysy koń, a ogonek jest chyba rozpuszczony. On mają takie falowane i nawet nie widać, czy to warkocz, czy to... O, tu są piękne warkoczyki. Na ogonku też ma chyba. Tak, piękny warkoczyk na ogonku. Dalej mamy koreczki. No było ładniejsze moim zdaniem, gdyby miał rozpuszczoną grzywkę, bo ja nie lubię na grzywce koreczków, ale... I teraz ta, no ta też jest mega spoko. Ogólnie to nie jest kucyk, to jest horse, a nie pony. Ale to mi wygląda na sport kurca. Chciałam go kupić, ale nie mogę. Zobaczymy sobie na przykład tego konia i czy ma różyczkę innego koloru. Też ma żółte. A to mogę tak po prostu zaznaczyć, każdemu sprawdzić. To fajnie. Dobra, są tylko żółte. Niby spoko, ale fajnie, gdyby to był jakiś wybór czy coś, nie? Nie wiem, jakby to mieli zrobić, ale fajnie by było takie coś. Ogólnie nie ma tu nikogo. Jest 15, 16 prawie u mnie. No i może to jodłowy gaj, wiadomo. Albo ja w ogóle jestem na jakimś serwerze Cookie Kingdom. I no nie brzmi to na popularny ten serwer. Nie brzmi jak popularny serwer, więc... Pójdziemy na... Boże, nie mogę trafić do tej przyczepy. Jedź koń. Jedziemy. Brawo! Super. Lecimy. Okej, kogoś tu widzę. To jest ten koń? Nie, dobra, to nie był. Oh my goodness. Wiecie, bordowy to mój ulubiony kolor, nie? I jeszcze ten koń. To chyba ten, co chciałam kupić, nie? On ma tu jakiegoś listka. A właśnie, animacji nie sprawdzaliśmy. Oh my god.
Ukryj mnie, ukryj konia. Oh my god. Sorry, ja się nie mogę robić <laughs> zdjęcia. Ale po prostu tak mi się spodobało, że dobra. Hej! Na farmie Steve'a jest tak mało osób. I może napiszemy. A ona już zmieniła outfit. Ej, też ładny. Poczekajcie, napiszemy. Z nowymi końmi, ale nie mam żeby je kupić. I czy chciałabyś pokazać animację tego koniura? Aha, dobra, tyle pisałam, ale no dobra, trudno. Bo zapomniałam, że to nie można pisać zresztą innego słowa, już nie wiem. No dobra, ale pojedziemy sobie jeszcze raz, żeby sprawdzić tę animację, bo ja zapomniałam o tym totalnie. Żeby wam animację pokazać. Z tego co pamiętam, to na właśnie tych spoilerach, jak patrzałam, to one mi się w ogóle nie podobały. Zobaczymy, czy je zmienili trochę. Mam nadzieję. Może to był jakiś kolejny żart. Więc no nie wiem, jak z tymi końmi kartonowymi, znaczy w pudełkach. No wiecie, o co chodzi. Dobra, chody zaprezentujemy sobie na tym pięknym. No dobra, tu jest przyspieszone, ale strasznie głową tak macha. No ale spoko, przeżyło. To jest jego kus. Dobra, bo ja się wystraszyłam, że to jest ich kus, a to jest jakaś inna animacja. Ale chyba nie ma kusu. No nie ma. Szkoda.
<laughs> Co to jest? Mogliby dać jego specjalną animację. Galop, no bardzo ładny moim zdaniem. Swał też spoko uszka właśnie. Tu do przodu są, a tu do tyłu. Spoko. Szybki nos też ma tak głowę do góry, ale nie wiem, czy fajnie tak zrobić w życiu, bo ja nigdy nie cwałowałam, więc... Ale mega ładnie. Jeszcze ten ogon tak fajnie ten. Okej, tu mamy taki kus. Znaczy kus. Kus, kus, kus. Chód Gate. Okej, rozumiem. I przynieść. Ale słodkie. Boziu, piękne. Ale w ogóle to było od początku tej animacji, nie? A nie, nie ma tego. A wcześniej było, czy mi się wydawało? Może coś się zbagowało. Coś się zbagowało. No, gdybym mogła, to bym te konie kupiła. Jak najbardziej, nawet kilka. No. Ja się będę już z wami żegnać, bo film trwa 13 minut. Dajcie znać, czy wolicie krótsze, czy długie filmy, bo ja nie wiem w sumie, co mam robić, dlatego robię właśnie takie 10-minutowe. Pożegnamy się tu na tym pięknym widoczku. Jeśli film wam się podobał, pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji, jeśli napiszecie też jakiś komentarz, będzie mi naprawdę miło. A ja już się z wami żegnam. Papatki!